Cześć! Mamy w tej chwili na całym świecie groźnego wirusa. Jedni twierdzą, że jest bardzo groźny, inni twierdzą, że nie jest groźny. Pomijając to, i tak większość z nas poprzez akcję Zostań w domu e, ma więcej możliwości e, osłabienia odporności. Poprzez mniejszą ilość ruchu, zakaz wstępu do lasów, e, noszenie maseczek, to wszystko będzie nam sprzyjało temu, że nasza odporność może spadać. Ale o zdrowie trzeba dbać i z tego też powodu na śniadanie ja zjadam jajecznicę ze składnikami zwiększającymi odporność. Składniki na moją jajecznicę. Cztery jaja. Ja mam akurat jaja wiejskie od zaprzyjaźnionego gospodarza i wiem, czym są karmione, więc czuję się bezpiecznie. Pół cebuli. Cebula działa bakteriobójczo i zwiększa odporność, usuwa nadmiar wody z organizmu. Te same właściwości ma szczypiorek, ale dla mnie ma przyjemniejszy smak, więc łączę oba produkty. Czosnek to naturalny antybiotyk, ale to chyba wszyscy wiedzą. Ponadto jest liderem w świecie leczniczych roślin. Do krojenia warzyw i owoców używamy noży ceramicznych, bo żelazne przyspieszają utlenianie się witamin. Z jajek białka i żółtka wybijam osobno, dlatego że białko powinno być mocno ścięte, a żółtko powinno być dosyć płynne. W takich postaci będą najlepiej się przyswajały. Do smażenia używamy niewielkiej ilości masła klarowanego, które dzięki odparowaniu wody i usunięciu zanieczyszczeń staje się bardzo dobrym tłuszczem do smażenia. Pokrojone warzywa wrzucamy na patelnię, oprócz pomidorów, i posmażamy, gdy cebula się zeszkli, dorzucamy pomidory i mieszamy.
Za udane pitraszenie.
Zdrówko.
I
Ach. Piotrek, ty jak coś tu pitrasisz, to... Mm.
pod cebuleczkę, cyk.
Jak?
Pozycja smaku i aromatu.
Mm.
Mhm.
Zajebiste.
O kurczę.
Mm.
trzydzieści lat praktyki.
Kur... Piknie się. Naprawdę dobre.
I takie ciepłe tutaj.
Mhm.
Jeśli się podobało, daj kciuk w górę i zasubskrybuj nasz kanał i nie zapomnij o wciśnięciu dzwoneczka.